Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął z wyjątkiem syna zatracenia, aby się wypełniło Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie, słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem, a za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na momencik. Ja na początku chcę bardzo serdecznie podziękować Margaretce za tę mszę świętą zamówioną w mojej intencji. Margaretka to jest wspólnota, grupa siedmiu osób, które podejmują modlitwę w intencji bardzo konkretnego kapłana i codziennie jedna z tych siedmiu osób w wybrany dzień modli się. Także bardzo serdecznie dziękuję tej Margaretce, która w mojej intencji się modli za tą mszę świętą zamówioną w dniu dzisiejszym. Moi drodzy, Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii modli się o jedność. To jest fragment modlitwy arcykapłańskiej Pana Jezusa zapisanej w siedemnastym rozdziale Ewangelii Świętego Jana. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno.
Grzech sprawia, że jedność między braćmi i siostrami, którzy zostali włączeni w Kościół, w mistyczne ciało Chrystusa, niszczy tę jedność. Grzech niszczy jedność, niszczy jedność z Bogiem, niszczy jedność między ludźmi, między wspólnotą. I dlatego Chrystus modli się o, o jedność, czyli modli się o uświęcenie, o uświęcenie w prawdzie. Również pierwsze dzisiejsze czytanie to jest ostrzeżenie świętego Pawła przed rozbiciem takim, które może się dokonać od środka Kościoła. Mówi, spośród was wyjdą tacy, którzy będą spowodować zamęt. Sprawa jedności jest tak istotna i tak ważna. To jest jeden z celów misji Chrystusa. Chrystus zapragnął zgromadzić wszystkich w jedno. Kościół, jak, jak uczy Sobór Watykański drugi, jest sakramentem i znakiem zjednoczenia całej ludzkości. I wszyscy powinniśmy o tę jedność się troszczyć. A korzeniem budowania jedności są nasze rodziny. Jak mamy budować jedność w rodzinie? No, w odniesieniu do Pana Boga, w oparciu o Słowo, w oparciu o wspólną modlitwę. Tak ważne jest, żeby małżonkowie razem z dziećmi wspólnie razem wołali: Ojcze, Ojcze nasz, Ojcze nasz. Bo wszyscy mamy Ojca w niebie. I modlitwa jest tym środkiem budowania jedności. Jest wiele takich świadectw małżonków, który, którzy wzięli sobie za postanowienie, że nie położą się spać, dopóki wspólnie razem nie odmówią modlitwy pańskiej. Zwłaszcza wtedy, kiedy pojawią się jakieś trudności, konflikty, nieporozumienia, bo jeżeli jest nieporozumienie, to trudno się położyć spać, jeżeli wypowiada się słowa: odpuść nam nasze winy, tak jak my odpuszczamy naszym winowajcom. Budujmy jedność w naszych rodzinach poprzez wspólną modlitwę, poprzez wspólne wołanie do Boga Ojcze, bo jesteśmy braćmi i siostrami. A teraz mam pytanie do dzieci. Kto przyszedł dzisiaj sam tutaj na mszę świętą? Jest jeden, dwie osoby, dobra. A kto przyszedł z, z babcią?
Przyszedł ktoś z babcią. A kto przyszedł z dziadkiem? Też jest jedna owieczka. Dobrze. A kto przyszedł z mamą? Najwięcej. A kto przyszedł z tatusiem? Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Super. Ale mam taką dla was taką, taką propozycję i takie zadanie na dzisiaj. Mianowicie dostaniecie za chwileczkę ode mnie taką naklejkę ze świętym Józefem i z Panem Jezusem. Święty Józef był opiekunem Pana Jezusa. Zwłaszcza wtedy, kiedy Pan Jezus był malutki, no nie? Tutaj też mamy figurę świętego Józefa, który trzyma Pana Jezusa w swoich ramionach. Święty Józef nie był tatą Pana Jezusa, ale Pan Bóg postanowił, żeby Pan Jezus miał opiekuna i był nim święty Józef. I wszyscy myśleli, że to jest tata. I Józef opiekował się Panem Jezusem wtedy, kiedy Pan Jezus był mały, kiedy był chłopcem, kiedy był dzieckiem, kiedy był młodzieńcem. I mam do was taką prośbę i takie zadanie, mianowicie, żebyście podarowali ten, tę naklejkę swoim tatusiom i poproście ich: tatusiu, chodź ze mną jutro do kościoła na mszę świętą. No bo Pan Jezus też chciał mieć opiekuna tatę, który się nim opiekował. I Pan Jezus chce, żebyś razem ze mną się modlił, żebyś razem chodził ze mną do kościółka. Także mam taką prośbę, dobra? Żebyście dzisiaj podarowali swoim tatusiom ten, tę naklejkę. Dobrze było, pan, tatusiowie mogą sobie przykleić gdzieś w samochodzie obok kierownicy albo na jakieś rzeczy, którą używają na co dzień. I poproście, żeby tatusiowie przyszli razem z wami na mszę świętą. Dobra? Umawiamy się tak? Może być? No to teraz każdy dostanie taką naklejeczkę.